Włoska frittata warzywna z 3 serami. Frittata to popularne danie kuchni włoskiej. Jest to rodzaj jajecznego placka. Można w nim umieścić wiele rzeczy. Doskonale sprawdzą się warzywa, wszelakie mięso, makaron, wędliny czy sery. Jej skład poza niezbędnymi jajami włoska gospodyni lub gospodarz ustala zwykle, jak otworzy lodówkę i zobaczy, co tam w niej zostało. Ja zaproponuję dziś wiosenną frittatę warzywną. Znajdą się w niej rzodkiewki, seler naciowy, szczypior, koperek, papryka, cukinia, pieczarki, suszone pomidory, bazylia oraz sery feta, mozzarella i burrata. Oczywiście nie zapominamy o jakościowych jajach z ferm Drobiu Jokiel, które są podstawą tego dania. Większość warzyw drobno tniemy i podsmażamy na oliwie. Rzodkiewkę, koperek, ziarna dodajemy bez smażenia bezpośrednio do płynu jajecznego. Wlewamy płyn jajeczny z warzywami na patelnię z wysokim rantem. Nie mieszamy. Przykrywamy tylko pokrywką i dusimy przez 5 minut, aż się frittata zetnie od spodu. Wtedy dodajemy kostki fety, lekko zanurzając je we frittacie. Rozkładamy je mniej więcej równomiernie na całej jej powierzchni. Dusimy pod przykryciem kolejne 5 minut. Po tym czasie musimy ją obrócić na drugą stronę. Jest to dość karkołomne wyzwanie, takie, no pomocna tu będzie pokrywka. Przerzucamy frittatę z patelni na pokrywkę, następnie z tej pokrywki na talerz i z talerza z powrotem na patelnię. Tym sposobem będziemy mieć ją na patelni obróconą. To taki myk. Dodajemy na wierzch ser mozzarella. Podgrzewamy przez kolejne 4-5 minut, aż ser się tak pięknie rozpuści.
Na końcu frittatę przekładamy na talerz. Posypujemy szczypiorem. Buratę rozrywamy na takie mniejsze części i kładziemy swobodnie na wierzchu frittaty. Dokładamy świeże liście bazylii i gotowe. Można ją kroić jak pizzę.